Chciałam pokazać terapię bańkami chińskimi. One mają takie końcóweczki, igiełki i ustawiam je po obu stronach kręgosłupa.
Już.
Tak. Tak samo tutaj chcę odblokować kanał kończyn dolnych przy bólach właśnie reumatycznych, przy rwie kulszowej, a także przy niedowładach i paraliżach. One pobudzają w ten sposób wszystkie nerwy odpowiedzialne za...
Już.
Teraz przedstawiam drugą metodę, którą łączę z akupunkturą. To jest lampa Solaris, żółte lecznicze światło, gdzie naświetlam punkty chore. Punkt, gdzie to światło bardzo głęboko wnika, działa na zasadzie promieni słonecznych. Wnika i pomaga przy każdej dolegliwości. Działam także w ten sposób właśnie po całym kręgosłupie. I na koniec całej tej terapii po masażu dodaję właśnie swoją energię leczniczą. Te trzy metody łączę ze sobą i dają świetne rezultaty właśnie w leczeniu bólów kręgosłupa, różne bóle karku, lędźwi, kończyn. Przekazuję w ten sposób energię, która rozchodzi się po całym ciele człowieka.